Hejka, i jeszcze teraz na początek od razu podziękuję za y, dwóch graczy polubiło posłuchaj zwierzaki, bardzo dziękuję. Inni gracze, cztery gracze, polubili twoje fotki za pomocą Stwórz, o tym bardzo dziękuję i dziękuję Kuba Rozruba pięćdziesiąt za... U, <laughs> ups. Za gra y, uśmiecha. A dzisiaj nagrywa ze mną
Cześć, siemka!
tak, mój brat, właśnie on się nazywa Kuba Rozruba, więc możecie go zapraszać. Ja sobie mam już tutaj dwa tikety, mój brat ma pięć. Yy, bo ogólnie to ja kupiłam sobie te nogi, nie? No, popatrz. Te nogi sobie kupiłam i to on wygląda normalnie tragicznie, tragicznie.
No ja mam pięć etykietów.
Ale... Dobra. Więc... Wow, dobra. Dzisiaj będzie odcinek, przechodzimy, że przechodzimy tylko... Ym, tylko przechodzimy parkury niebieskie. Muszą być niebieskie parkury. Jak będą innego koloru, a będzie pod tą nazwą, to nie przechodzimy. Niebieskie... Niebieski par...
Aha! Tu potrzeba zielonego klucza.
No tam są klucze.
Weszłem do takiej piwnicy.
Czekajcie, muszę odłączyć tylko telefon od ładowarki. Więc chwilunia. Chwilunia. Okej, okay, dobra, sorry. I chyba nie włączyło mi się nic. Okej, dobra. Więc ja losuję pierwszy parkour. Potem może mój brat losować w sumie.
A nie.
A, dobra, nie. On nie chce, dobra. Więc jakiś tutaj niebieski parkurek i widzimy, że to będzie ładny. Niebieski i z powodu tego wybrałam, że mój brat jest chłopakiem i taki niebieski dla chłopaków, a też dlatego, że niebieski to jest ładny kolor i ja go, ja go lubię. O, dobra, czekam tu na mojego brata, on dołącza, nie?
Będę mógł ci zrobić zdjęcie?
O tak, poproszę, poproszę o zdjęcie. Ale wiesz, jak to zrobimy? Czekaj. Yy, czekaj, gdzie to, jak to się robiło?
O, robię twojemu y, zdjęcie wszystkim.
O, to...
O, ale fajnie w samym momencie, patrz! Ale w samym momencie!
Mhm. Fajnie, czekaj, jak to, ej, jak to się ludzie robiło? Nie tak? A tego tutaj nie ma na parkurach, to bez to się zrobimy na tym świecie, że tak się tu ustawia kamerę i tak nam robi i zrobimy ten dwa zdjęcia. Okej, więc ja już tutaj zaczynam i chodźmy, idziemy. Dobra, więc czas start. Mogą być też wyścigi, jak tam chcesz, Kubuś. Jak chcesz, nie?
O kurde.
No to cię, to cię nic nie zrobi, tylko ci trochę po...
Ja. Zginąłem.
Co?
Na samym starcie.
O! A, jest nam lawy. Okej, dobra. Chyba do portalu nie wchodzimy, bo... Dobra, nie chcę nawet na to wchodzić, bo wiem, że to ten na to nie wchodź, bo to jest niedobre.
Wow. O, Skaczę. Sobie wysoko.
Jupi, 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 nie, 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 nie. Ej, czemu mnie lawa nie bije?
Ej, bo ty jesteś u mnie w powietrzu. Latasz tu. Latałeś u mnie tu w powietrzu.
To chyba, aha, no bo u ciebie se ten. Yy, no dobra, już wszystko rozumiem. W ogóle patrzcie, jakiego mam skina. W ogóle też już dawno.
Wow! Jestem!
Ale co przyszłe? Przyszłeś?
No to!
Ha, no to kurde, no to każdy chyba przejdzie.
Eee.
Ej, powiedzcie, czy mam jakieś konkursy robić na B S P, że jak przejdziecie przed ten parkour, tak jak Mikalo i tam inni w ogóle, wiecie.
O, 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 ale spadłem.
Kuba, nie wchodź do tego portalu.
Czego?
No wiedziałam, bo, bo tu wylądujesz. Ja przypadkiem weszłam. I tam wylądujesz w lawie, bo ja właśnie go widziałam i coś takie podejrzane, takie...
No Jezus, ja też.
I co? <laughs> Ej, Kuba specjalnie, bo ja zginęłam. Weszło to? Chyba nie?
Tam się nie da. Jest oszustwo.
Da się na pewno. A kto, ktoś to przyszedł?
Na, na pewno.
Tak, ktoś to przyszedł w pięćdziesiąt dwie sekundy.
Ja to w czternaście ja...
Piu. Pozdrawiam Różowa osiem jeden siedem. Jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam bardzo serdecznie. Eee...
E, e, e.
Uh!
Zginąłem.
No nie, też zginęłam. Wychodzimy z tego parkura, słuchajcie.
Dobra, dobra, dobra.
Bo to jest mega trudny trochę parkour. I chodźmy teraz może na Nexus. I zróbmy sobie to zdjęcie.
Nexus, ja lubię Nexusy. <laughs> Robisz wszystkie. Ała!
Okej, a nie, nie możemy, kurde. Albo nie, chodźmy na jakiś czat, wie, wiesz, wiecie co? Jakiś czat, kurde, nie, tylko czat.
Czad, czad.
I na czacie sobie zrobimy, nie wiem, czy możemy, ale chyba tak, nie wiem, nie wiem.
Magda?
Co? Ale tak, możemy.
Wiesz, jaki ktoś ma level? Ma V I P-a, ma pięćdziesiąt pięć, ma pięćdziesiąt pięć level. Ma pięćdziesiąt pięć level. Ma pięć pięć. A jakaś ta fanka do mnie dołączyła jakaś.
Okej.
Do niej grafa. Ma dwadzieścia, ma i...
Niemożliwe, bo mi przed chwilą dałeś. A ty nie masz V I P-a.
Y, ona weszła w... Ty weszłaś w, w S M S-y?
Czat? No, tak. I tam sobie zrobimy, tam sobie zrobimy ten.
Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
I tu skaczę.
O, tu jesteś.
Gdzie? Ja stoję na samym środku. Na tej butelce.
Ja spadłam z góry. Okej, to chodź teraz gdzieś tutaj, nie wiem, gdzie chcesz.
O, widzę cię.
O, chodźmy koło tych chłopczyków.
Gdzie?
Ty tu stoisz, a ja tutaj.
Gdzie jest?
Tutaj.
Ja stoję na tej butelce. Dobra, idę. O!
Oczywiście przyjmujemy.
O, dobra. No, no, no.
Okej, ustaw się tutaj jakoś, o tak, tutaj ustaw się.
O.
A ja tu to rozpalę, czekaj. Um. Ja stówę. No dobra.
Dziewczyna do nas pisze. On ma trzynasty level.
Um, to chyba jest to rzeczywiście, nie wiem. Dobra, musimy to dać. Użyj teraz. Okej. Czekaj, chodź tutaj, no.
Dobra, tylko z- ci zrobiłem zdjęcie.
No to chodź szybko, bo już mam.
No idę, no już, no, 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 no.
Ustaw się tam, gdzie ja.
No.
No i robimy sobie zdjęcie, uwaga.
Fotka jest zrobiona, dobra.
A, ucięło nas. Eee, czekaj, jeszcze raz. Bo nas ucięło. Jeszcze raz.
O Jezus, ucięło nas. Dobra, chodź tu, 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 tu. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra.
Usuń. Czekaj i zobaczę, czy się da jeszcze raz. Kurde, znowu sto złotych do stracenia. Jak ja cię nie lubię. Mm. Chodź tutaj.
No idę.
Okej, i teraz musimy... Dalej, dalej, dalej. Szybko, uważaj tutaj. Mm, nie będzie mnie widzieć. Super. Dzięki, Kuba. trzysta złotych stracone.
<laughs>
Dobra, jednak już nie mogę tego mieć, więc...
Magda, gdzie?
O, dobra. Wychodzimy i idziemy na ten parkour niebieski, bo mieliśmy iść.
Magda, ja chciałem też.
A ty nie masz tyle monet.
A ja mam dwa siedem zero zero.
<laughs> Niemożliwe. Ja nie mogę wyjść. A, bo na pewno czas zakończę. Nie, nie. A to tak trzeba dać.
A nie mogłem wyjść. What the fuck. Tak.
Ja bym się tak nie ociągała, jakby to Kuby nie było.
O! Spadłem!
Up, up, up link.
Magda, dlaczego u ciebie są kaczki? Są, są kaczki.
Bo my mamy katastrofę.
Kaczy, kacią strofie.
Never you.
Kacią strofie. Kacią strofie.
Okej, losujemy jakiś parkour. Uwaga. Jakiś może z kryształem, by się trafił. Prosimy. Niebieski parkour top. Nie wiem, czy jest w topce, ale e, raczej nie. Znaczy, no nie wiem. O, i przepraszam, że tamtym parkurem nie dałam. Wrócę się po odcinku.
Kurde, ile, ile to jest osób, pa!
Aha, pozdrawiam Nikola Nika dwa. I to jeden rok, te rok temu, więc chyba daleko coś powiedziałem.
Magda, zobacz, ile mi osób już mam.
No, wejdź do mnie.
No, wchodzę.
Tym łóżkiem.
Dalej.
Jackie Lala.
Jackie?
Jackie, no?
Jackie.
To jest ten zwierzak, tak się nazywa, dobra?
O, cześć.
Ja też idę już.
O,
Okej, możesz już iść, bo ty jesteś wolny w sumie.
Tak, bo ja mam yy, głupi internet. A co to jest?
Nie możesz się w to złapać, bo jak się to w to złapiesz, to ci odejmie życie i będziesz złapany na trzydzieści sekund, czy ileś tam sekund.
Nie weszłem.
To dobrze.
Znowu nie weszłem.
To dobrze.
Znowu nie weszłem.
To dobrze.
<laughs>
Teraz nie możesz na te skoczki wejść, bo się uderzysz o lawę.
No wiem, ja to pamiętam.
No wiem, ja to pamiętam. No Kuba wszystko pamiętam. No. Ej, aż taki mam odruch, że chcę sama skoczyć.
Dobra, mam. U, przeskoczyłem. Przeskoczyłem. I tu na, tak na obrót. Tu potrzebujemy klucza.
Co? Nie no!
Tam, tam jest gdzieś klucz.
Gdzie?
Nie ma go tu. Nie ma go tu.
No powiedz mi gdzie.
A jest! Dobra! Tu! Tu z tyłu jest! Patrz, tu!
Ja. Rzeczywiście. No kurde! Nie! Mm. <laughs> Nie. I takie idziesz, przechodzisz.
Zginąłem.
Mnie nie ma.
Zabiłem. I znowu tam do tyłu trzeba. Jeszcze kluczyk czerwony. O, o, odskoczyłem.
Ja zawsze jak jest na przykład jakiś kryształ przy starcie od razu, to ja nie wiem, po co wy to robicie. Jak wiecie, po co oni to robią, albo wy to... No. Ej, ja podskoczyłam i mnie to nie zabiło.
Ja, ja też! Ja podskoczyłem, ale mnie zabiło!
Ale ja teraz podskoczyłam i też mnie zabiło. Ej, to jest trudne są te parkury, serio. Ej, niebieskie parkury to są przeklęte jakieś, bo one są...
Przeklęte? Gówno przeklęte.
Nie przeklinaj na live'ie.
Wszystko przeklęte.
A trzeba o tym... O, nie, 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 proszę, proszę.
A podskoczyłaś znów! Cztery razy twój piesek już wraca.
Dobra, my wrócimy, jak to przejdziemy trochę.
Tu?
Y, mam klucz. Ej, takie, <laughs> nie mam, nie mam. O Jezu, ja już nagrywam jak coś, więc no. Więc się zachowuj.
Okej, już jestem.
Idziemy se po ten.
Co to jest?
Możecie też wpadać do mojego brata, bo będzie mu miło. Jak do niego wpadniecie i zostaw!
Y. Co? Spadłeś?
No wychodzimy, nie, przy me, tam przy tym klucze spadło, nie? O, nie.
A ja przeszłem!
To okej, to czy...
To tam się zatrzymaj przy tym, gdzie...
Chyba nie wyszłeś. Masz szczęście, że nie wyszłeś, nie? Bo on to by przechodził potem, no znowu tak długo.
Jakaś sifanka przyszła. To mało minut. Dwa. U.
Nie, no proszę was.
Magda, tam gdzie potrzebny jest ten klucz, to tam się zatrzymaj, bo tam trzeba skoczyć.
To da... To ta dziewczyna przyszła.
Bo tu jest lama. Tu jest lama.
Mm.
Tam, Magda, patrz, tu się zatrzymaj przy tym kluczu. Tam, gdzie jest potrzebny, patrz, tu się zatrzymaj.
Mhm.
Bo tam można wpaść do tej lawy.
Okej. O, no, Jezu.
Ja jestem na drugiej lamie.
To jest nudzące przechodzić to samo ciągle.
Chodź, ja czekam na ciebie na lawie.
No nie musisz czekać w sumie, ale dobra. Jak chcesz, to czekaj.
Dobra, Magda, tam na, na, tym, na tej trzeciej y, lamie to trzeba doskoczyć wysoko.
No, trzymajcie kciuki, żeby mi to się udało, please.
Tak, na lamach będzie łatwo.
Jest!
I tu już do mnie. Tam się zatrzymaj przy to klucz, widzisz? I tam mnie widzisz. Widzisz na tej lamie? Nie?
O no, widzę, widzę. Znaczy, ciebie nie widzę, ale lamę widzę. O, dobra, jestem.
Dobra, ja jestem na czwartej lamie. Ty?
Nie lubię takiego czegoś wysokiej lamy. Bo to jest nudzące.
Ej, Magda! A, dobra! Tu się cofnij, Magda, spadnij tu. I to, bo tam jest klucz. Tam jest klucz. Tam jest klucz na, tą la, na tej lamie.
A, ale sprytnie schowane! Wychodzimy, Kuba. Mam tego dość. Przepraszamy was serdecznie, ale mamy tego dość, naprawdę, ej.
O, tam było w głupie.
To było naprawdę głupie, nie?
Ja stoję na szafie.
A, B, D, B, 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 A, K, S, S,
Dawaj, Magda, wybieraj kolejny level, ja tu sobie będę jeździł na mojej deskorolce.
Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga.
I Magda rosu, losuje.
To będzie prosty parkour, ale też długi. Ej, i w ogóle Mikołaj jak robił odcinek, że jakiś długi parkour przechodził. I nie wiem, ej.
Mikalo!
Ale jakby jakiś, poza Dresi osiem, jakiś mega długi parkour. I ja chcę go przejść na odcinku też. On trwał u niego trzydzieści minut, więc chyba coś ponad trzydzieści minut, nie wiem.
O, Magda, poczekaj, poczekaj, bo ja nie nacisnę.
Dobra.
Bo ja nie zdążę.
No.
No dobra, już wchodzę, no. No.
Jesteś?
No jestem, no już wchodzę na, na poziom. O, ziema. Sieka. Magda, ja mam dziewiąty level. Na starcie zginąłem.
Nie ma nic, dobra, nie ma nic za sobą.
Na, na starcie zginąłem. Gra, idziesz za mną?
Tak, dobra. E, więc dobra, my idziemy sobie po takich ponczusiach. Kuba zginął.
Tak. Zginąłem tam na pewno.
Nawet nie wiem, czy Kubę słychać na tym odcinku, więc coś to sorry.
No. U. O, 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 o.
I może w następnym odcinku będziemy przechodzić y, żółty, żółte parkury. Bo to jest mój ulubiony w sumie też kolor.
A po żółtych będą czerwone.
Okej. To będę wbijać oczy. Ale...
Co? Zginąłeś?
Nie.
Tak.
Zginąłeś? Nie. Gdzie ty jesteś? Ja nie widzę twojego napisu.
No bo ja jestem daleko.
Ty jesteś daleko?
Mhm. Ja już przeszłam te trampolinki takie. Jestem na kwiatuszkach teraz.
Ja tu szkół nie ma! Ja tego nie przejdę. Od nowa muszę.
O Jezu, nie, to będzie trudne. Tu jest meta już.
Ty naprawdę jesteś już przy mecie.
Mm.
Przegra- Zginąłeś?
Mm. Mm. Ej, jestem przy mecie i co? Yes! Ale dotykałam lawy, więc...
Tylko tam nie przejdę na tych trampolinkach.
Oh my god, nowy rekord wszech, wszechczasu, więc... Super.
No ja nie chcę się odbijać.
No musisz.
Ja nie. Czego?
Jak się odbijesz, to szybko skocz. Bo tego nie skoczysz bez odbijania.
No nie da się tam doskoczyć!
Patrz, jak ja to robię. Albo... Patrz, jak ja to robię. Czekajcie, ja muszę pokazać mojemu bracie, jak to zrobię, więc za chwilę wrócę.
Ty masz znak.
Słuchajcie, mój brat dał radę. Tutaj pokażę wam na udowodnienie, dał radę. Bo mu pokazałam, że najpierw trzeba na to skoczyć, potem odbić się tak jakby takie dwa razy i no to działa. Tutaj będzie trochę trudniej, więc musisz uważać.
Tam się nie trzeba odzywać. O kurde.
Można to tylko skoczki.
O kurde. O kurde. O kurde, no nie da się.
No ja też nie dałam rady, ale tam to przeszłam, ale to nic.
Nie. Nie.
Więc idźmy na kolejny parkour. Może teraz Kuba za to, że tak dał te trampolinki, no to on niech po... nie zamiesza to. Więc masz tutaj niebieski parkour i tak losuj, tak losuj i na, nagle naciśnij. Więc to mój brat teraz ma kamerę.
Dobra, wylosowałem.
Jakiś tutaj pozdrawiamy Sarka trzy trzy dwa dziewięć.
siedemdziesiąt sześć.
O, i to będzie dość trudny parkurek, bo... <gasps> Ale długi parkur, patrz Kuba.
Chciałem ci dać klofa.
Osiem pięter.
Osiem! Jeden! Nie!
O Jezu, ej, to będzie hit. Nawet nie wiem, czy tam jest pięć, więc no jak coś to sorry. Więc okej, dobra. Ej, to będzie...
Ja powiedziałem swój parkour już.
Okej, ja sprawdzę, czy nie ma kluczów.
Zrobił.
Ja tutaj pogłaskam ten. Dzban jest, weź to, wasz dom.
No gdzie?
Baranek, szaun.
Kurde, jakie mam lagi na tym.
Mój leń. Ja jeszcze się lepiej jeszcze jeden raz.
Jak to bije za mocno. Nawet y, z pięć H P straciłem.
To jest takie sam, samo jak lawa ta fioletowa. Znaczy, ta pomarańczowa, tylko to jest inny styl jakby. Ej, sorry, bo coś się zawiesiło.
Jestem Magda pod wodą.
Też.
Tu się płynie, o nie.
I nie idź do góry.
On... Co?
Nie idź do góry, bo tam jest do góry ten lawa. Kurde, czekaj. To będzie prawy. Tak, to jest prawy.
No, idziemy dalej.
To który teraz będzie? Czekaj, bo tu może być, tu będzie lawa w którymś. To będzie to.
Nie.
To będzie ten. Czekaj, muszę... Musimy poczekać, aż to przeleci.
No dalej. No nie, bo weszłem się.
Jest, dobra, udało się. No, tam była tylko taka lekka lawa.
Już przeszłem.
Ja już zapomniałam, że my nagrywamy w ogóle.
Dobra, przeszłem.
I tutaj. Ale moje zwierzątko pływa, ej.
Dobra. Do góry? Nie, tu.
Tutaj.
E, lawa! Nie zabiłam!
Jak to?
Zginąłem!
O Jezu.
No tam mnie spaliło.
Nie, że spaliła, pewnie tam pod tym była lawa jeszcze.
Nie.
Bo to tylko tak zieje ogniem, patrz. Ja, ja też na to y, weszłam i mi straciła się na H P. Ej, teraz? Ej, gdzie teraz?
Jestem już pod wodą. No nie wiem. Poczekaj tam na mnie już do...
Tutaj chyba.
Ja już do ciebie jadę. Poczekaj, Magda, już do ciebie jadę.
Okej, dobra, jadę po arbuzika jakiś.
Mogę zakręcić. Mogę zakręcić kołem. Dobra, prawym. Pyk, prawym. No nie, no znowu się zrespiłem naprawdę, no.
Wszędzie, yy, nie, prawy, a potem lewy, nie?
No. No, przestań ogień.
Cześć, to live track.
Dobra, przeszłam.
Jup, jup, jup. No nie, no znowu do wody.
Naprawdę do wody?
No znowu. O, widzę cię, tam jesteś, tylko ty jesteś z innej tej. Innej strony. O, widzisz, widzi, widzisz mój napis?
Yy, nie, nie widzę. O, widzę, no.
No ja widzę też twój. Macie znam twój profil. Nie mogę ci dać girafa, bo dałam ci przed chwilą. No kurde. Nie, tylko nie te lagi.
Gdzie Magda potem? Bo ja nie wiem.
Y, gdzie?
No tu jestem.
Do góry y, mu, musisz iść tak jakby płynąć do góry. Ej, co się stało?
Nie mogę.
Daj, gdzie ty jesteś?
No pod tą wodą. Przecież tam już przeszłem jak mnie...
Gdzie jesteś pewna? Tu, tu musi być tu.
O, dobra, dobra, dobra.
Nie, no dobrze jest.
Było, było, było. Widzę. Widzę, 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 tam jest dziura.
Ej, czekaj, to ja tu Kubusiowi pomagam, bo nie...
A, tylko dwa H P.
Jest, było, było, było.
Dobra, dzięki, dzięki.
Nasz i idź. Teraz, teraz nie zgin, please, ej. Okej, sorki jak coś, bo pomagam mojemu bratu tutaj robić.
Ej, tu jest klucz!
Gdzie?
Tu!
No nie, muszę się wracać. Ajajaj.
Na tych arbuzach. Na tych arbuzach musisz się wracać. Te arbuzki.
Mm.
I tam na tym jednym, na tym arbuzku jednym to tam się popatrz w, w lewo.
A teraz nie wrócę przecież.
A na jakim ty jesteś?
Teraz nie wrócę.
Czego?
Nie wiem czemu. Widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Jak teraz tylko stracę dwa serduszka, to jestem głupi.
O nie, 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 nie.
Jak teraz stracę dwa serduszka?
Nie, serio. Serio od początku, więc my się widzimy, jak już będę tam. Serio, Kuba, wyszłeś.
Tak.
Okej, no to ja się nie poddaję, ja idę jeszcze. Bo ja mam mm, wrażenie, że ja to po prostu przejdę. Okej, więc mi to dobrze idzie nawet. I no mieliśmy się widzieć tam, ale nie wiem w końcu, gdzie się będziemy widzieć.
Tam, bo tam ten. Y, było... Y, lawa była.
Polecam takie parkury właśnie. Że takie niby trudne, a niby nawet takie łatwe, więc no.
Na tym arbuziku pierwszym to się tam musisz.
Wiem, wiem. Okej, trzeba teraz iść tutaj właśnie tutaj, tutaj do góry, gdzie Kubuś, mój brat, zginął. Okej, dobra. I tu rzeczywiście jest klucz, serio, no. Jest. Aj, byłam taka głupia. Bo nie widziałam tego. To masakra, żeby tego nie widzieć. Yy. Aha, teraz do wody tutaj chyba nie, jeszcze nie. Yy, się idzie. Czekajcie, muszę sobie tylko usiąść. usiąść. Mam ile procent? dwadzieścia osiem, więc to jest nawet jeszcze nie jest koniec świata.
A ja mam czterdzieści cztery.
Bo ja odłączyłam, jak miałam, nie wiem.
Magda, patrz! To będzie nowy zadymiarz. Ten gruby.
Mm, ale my, ale wiesz, że to jest...
Magda, a wiesz, że, a wiesz, że będą nowe skin taki z...
Dobra, ej, bo ja znowu mam mało pamięci. Nie wiem, czy mnie przerwie. Jak mi przerwie, to bardzo was przepraszam, ale no... To jest ostatni parkurek. Jeszcze jak będę miała więcej tych... Yy, będę teraz głośniej mówić trochę, bo Kuba ogląda tam. Będę miała więcej yy, pamięci, to jakby nagram drugą część tego. To nawet było fajne. Tylko inny może kolor, może żółty. Nie wiem, co tu się dzieje. Jakaś burza jest? No. Okej, dobra. Tutaj nie wiem, co... Uuu. Okej, dobra, więc mi się... W sumie nie, bo... No dobra. Więc my się widzimy tam na końcu. Okej, i takie fajne banki lecą, więc są mega fajne. I chyba trzeba znowu... Tak do góry trzeba znowu...
I nie, dobra, nie ma tutaj, ty, tym razem nie ma. Więc git. Tutaj jest klucz, więc ok.
Mogę patrz, będzie nawet taki skin.
Mhm. Dobra, no okej, ale ja teraz gram, wiesz? Okej. Przepraszam za mojego brata, że tak mówi.
Ale fajny blok kosmita.
Ale on się zajmuje teraz Brawl Starsem, więc no bo on to Brawl Stars jest.
Mecha Palati Short. Będzie nowy zadymiarz taki.
X D.
Mecha Palati Short. Taki będzie nowy zadymiarz, ale...
No, God, please no. Teraz wracam, jak tam dojdę do końca. Musiałam się pochwalić, że tam właśnie mnie dziwiło to światełko. I to w końcu było to minus czterdzieści. Wow, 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 wow. A ja zbieram właśnie te kryształy do odcinka, więc no.
Pan Magda pan.
Okej, dobra.
Nowy skin do Tika.
Okej, i już znowu, więc no.
Nowy skin do Maxa.
Patrzcie, jakie zrobię.
Kurwa.
O. Nie! To takie piękne. Okej, dobra, więc jest okej. Możecie je polubiać czy coś.
Ja pierdzielę, ja się chyba zabiję.
No i idziemy do końca. Ej, fajnie, bo będzie aleja powiększona, więc jest fajnie. I nie wiem, czy oznaczyłam.
Magda, a wiesz, że on da nam...
No dobra!
On da nam taką kartę, którą można kupić dwa tysiące gemów.
Mhm. I naprawdę przepraszam za mojego brata, ale no, no wiecie, bo jak nagrać spokojny odcinek, wam nie przeszkadza trochę. O Jezu, a to będziemy jeszcze przechodzić pewno. Więc jak to przejdę, to wrócę jeszcze, nie? Jak się miałem pojawić, to nie wiem. Okej, patrzcie, patrzcie na to. Ja prze- uciekam przed tymi strzałkami, okej. I w ogóle mamy kolejny utwór, więc no, to już będzie chyba koniec, więc widzimy się, jak będziemy tam na końcu, bo to jest ostatnia już droga, więc no. A jeszcze jest do góry, nie! Nie, nie, nie! Okej, więc dziękuję za wszystkie uśmiechy, które... Tak, tak. Dziękuję za wszystkie uśmiechy, które mi daliście i ja kończę odcinek. Pa, pa!